W czasie drugiego okresu porodu, to jest od całkowitego rozwarcia szyjki macicy, czyli 10 cm, do urodzenia się dziecka. Tutaj najważniejsze, żeby słuchać położnej, tak? Czyli mobilizować się. Położna mówi, kiedy przeć, kiedy oddychać. Oczywiście pamiętać, że może się zdarzyć, że panie już nie będą miały siły, że będą panie zamykać oczy. Wtedy też jakby się okazało, że będzie możliwość partnera, to ten partner z nami też rozmawia, mówi do nas do ucha, co mamy robić, jak oddychać, bo faktycznie nas zdarza się, że po prostu panie słyszą tą położną jakby przez mgłę. Tak? Bardzo ważna jest ta mobilizacja, bo wtedy ten poród będzie przebiegał szybciej. W tym czasie, w tym drugim okresie porodu, mówiliśmy tutaj o parciach i panie się zastanawiają, czy te parcie będą panie faktycznie panie zauważą. Oczywiście da się to zauważyć. Jest to normalnie parcie na stolec. Są panie, które mówią, że to odczucie wygląda tak, że jakby panie były w autobusie, daleko do przystanku, panie mają biegunkę, więc albo parcie na stolec, albo właśnie ta sytuacja w autobusie, tak? Wtedy powiedzieć położnej, że te bóle parte chyba się zaczęły i wtedy położna powie ze spokojem, proszę oddychać, żeby skurcze synchronizować z bólami partymi. Oczywiście ważne, żeby właśnie ten na szczycie skurczu przeć i faktycznie nawet jak położna by tego nie powiedziała, panie to intuicyjnie po prostu będą robić, tak? Więc tu najważniejsze faktycznie ta mobilizacja, bo może naprawdę bardzo mocno boleć, są panie bardzo zmęczone i najważniejsze tutaj współpracować z położną.